Codziennie jest wizja, co będziemy robić na treningu, plan pod przeciwnika.
Jeżeli znajdziecie taką wlepkę. Witam wszystkich bardzo serdecznie, tym razem witam Was z Łomży, ze Starego Rynku tak dokładnie. Dzisiaj przyjechałem na dość niestandardowy mecz dla mnie, bo meczu ŁKS-u Łomża z Victorią Sulejówek, czyli na mecz dwóch klubów, którym szczerze z całego serca kibicuję w obecnych rozgrywkach Betclic trzeciej ligi. W filmie klasycznie ocenię wyjazd pod względem transportu, stadionu, gastronomii oraz ogólnej atmosfery na meczu. A Ty, drogi widzu, jeżeli Ci się to spodoba, to oczywiście zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo naprawdę te dwie rzeczy niesamowicie motywują mnie do dalszej pracy. Ale wracajmy już do meczu. Z jednej strony jest to bardzo romantyczna historia klubu, który po powrocie do trzeciej ligi szorował niestety po dnie ligowej tabeli, po to, żeby na jesień okazać się rewelacją. Dodatkowo mają cel, czyli druga liga na stulecie i szczerze im z całego serca życzę, żeby ten cel osiągnęli. Klub z Łomży prowadzi Marcin Płuska, którego bardzo dobrze znam i którego poznałem przy pracy jeszcze przy drugoligowej Pogoni Siedlce. Z drugiej strony jest klub Victorii Sulejówek, z którym działałem i działam przez już dłuższy czas. Działałem, bo też widzę, jak fajnie jest kierowany ten klub. Ze względu na to, że awansowali 4 lata po spadku, awansowali bardzo fajną ideą, czyli drużynowością i teraz utrzymali się w zeszłym sezonie w trzeciej lidze po lekkich kosmetycznych poprawkach w składzie. A rozmowę z trenerem Łukaszem znajdziesz u mnie na kanale, więc jak obejrzysz ten materiał, to zatrzymaj się tu, kliknij w odnośnik i obejrzyj. Szczerze, z całego serca polecam. Ale dobra, przejdźmy już do samego meczu i zobaczmy, jak drużyny aktualnie występują w Betclic trzeciej lidze. Łomża zajmuje drugie miejsce w Betclic trzeciej lidze. Po dwóch zwycięstwach i jednym remisie zdobyła 7 punktów. Wiktoria z kolei zajmuje siódme miejsce po jednym zwycięstwie i dwóch remisach, czyli można powiedzieć, że ten mecz jest dwóch zespołów jeszcze niepokonanych. Dodatkowo gospodarze nie przegrali meczu u siebie od 15 maja, kiedy musieli uznać wyższość Broni Radom. Ale już tyle statystyk, przenieśmy się na stadion i zobaczmy, jak to wygląda już na miejscu. Stadion ŁKS-u Łomża znajduje się przy ulicy Zjazd 18. Obiekt został wybudowany w 1932 roku, a renowację przeszedł w latach 2006-2011. Co ciekawe, to jest w stanie pomieścić 3450 widzów i znajduje się w topce, jeśli chodzi o pojemność. Jeśli być szczery, to naprawdę infrastrukturalnie naprawdę super to wygląda. Wydaje mi się, że tylko Bełchatów albo Unia Skierniewice ma lepszy stadion jak na trzecią ligę. Także na plus. Już mnie zapraszają na jedzonko, więc z miłą chęcią zobaczę, co tam będę mógł dostać. Posłuchaliście już o historii tego miejsca, ale dużo jest fajnych zakulisowych rzeczy, które tutaj są. I o tym fajnie opowiedział mi Łukasz Gosiewski, który jest też klubowym fotografem, osobą kreatywną.
Już od 1906, nie? Gdzie klub no, powstał w 1926, więc jeszcze gdzieś tam jest ogólnie taka bardziej może to historia sportu w Łomży, nie? Nie tyle nawet tylko klubu, co właśnie różnych innych tam, no bo te nazwy to też się zmieniały, nie? To nie od początku był tam ŁKS, bo tam właśnie tak jak tutaj to w ogóle jeszcze nawet jakiś Makabi jest, nie? Więc To jest...
A który tobie się tak zapamiętał najbardziej rok? No oczywiście nie 1920 pewnie.
Nie, no to nie. To chyba najbardziej, no to wtedy w drugiej lidze, nie? To fakt, że no wtedy miałem no z 7-8 lat mniej więcej, nie? Ale no gdzieś tam tata na mecze przyprowadzał, fajnie jak tutaj.
Mhm.
Najbardziej mi tak zapadło w pamięć chyba jak speaker na koniec chyba meczu prosił kibiców, żeby nie iść ulicą, tylko chodnikami, nie? I po meczu cały stadion wychodzi, cały pas zajęty i jeszcze krzyczą, nie?
Mhm.
Że idziemy ulicą, nie? To taki... No wtedy było fajnie, no naprawdę, no ten cały stadion, gdzie jeszcze no nie był w takim stanie, nie? Bo to jeszcze była stara trybuna, ja wtedy pamiętam, to no to tamte czasy to tak najbardziej, no tak.
Mhm.
Miałem to szczęście właśnie w tych najlepszych czasach klubu być, nie? Z piłką nożną akurat mało związane, bo tutaj to widać, że lekkoatletyka bardziej, nie?
Mhm.
Gdzieś tam no też tych sukcesów takich ciężko znaleźć takich, no jedyny Rafał Boguski, nie? Który gdzieś tam się też wybił, a klub no gdzieś tam tylko maksymalnie ta druga liga, no i też nie jakoś długo, nie? Więc tam gdzieś...
Ale są nasi olimpijczycy, widzę, z lekkoatletyki.
Tak, no właśnie mówię, nie? Że tutaj akurat w lekkoatletyce myślę, że łatwiej pewnie znaleźć takich naprawdę większych sportowców, nie? No bo u nas no to naprawdę, no tylko Rafał no z tych to tak.
Mhm.
No i Rafał Maćkowski i Patryk Szymański pograli jeszcze tam na poziomie pierwszej ligi.
Okej. A teraz porozmawiajmy chwilę z Czarkiem Sauczkiem, którego poznałem w KTS-ie Weszło, a teraz gra w ŁKS-ie Łomża. Jesteś od tego sezonu w Łomży. Co ci się tak najbardziej tutaj spodobało?
Podejście wszystkich ludzi związanych z klubem do swojej pracy, tak? Trenerów bardzo zaangażowani, codziennie odprawa, codziennie jest wizja, co będziemy robić na treningu, plan pod przeciwnika, po meczu odprawy, więc to jest jak najbardziej na najwyższym poziomie, a tak jak i boiska, przygotowanie do treningu, wszystko jest na najwyższym poziomie.
No więc Czarek cieszy się z przybycia do Łomży. Ale teraz sprawdźmy to, co kibica interesuje najbardziej, oprócz samego meczu, czyli co może dostać przed stadionem, albo co może zjeść. Na pierwszy rzut oka bardzo mi się rzucił asortyment, jeśli chodzi o ubrania.
Co najwięcej, najczęściej to kupują szaliki. Mogą kupić koszulki meczowe, takie, w których nasi piłkarze występują. Koszulki bawełniane, kibicowskie, spodenki, bluzy, czapki z daszkiem. Dla najmłodszych mamy już na nowy rok szkolny plany lekcji.
No czyli wachlarz spory.
Wlepeczki, asortyment dosyć spory. Więc z każdym meczem coś nowego, czegoś ubywa, czegoś przybywa.
A jak wam to idzie właśnie? Jaka jest sprzedaż tego?
No, z każdym wygranym meczem coraz lepiej. Aby były same wygrane, to będzie jak najlepiej.
Trzeba sprawdzić gastronomię. Ja oczywiście klasycznie kiełbaska z bułką i dostałem w prezencie piwko zero, za co bardzo dziękuję. I sprawdźmy to.
Jest dobrze dopieczona, jest dobra, jest duża, jest za 15 zł. Naprawdę na bardzo duży plus. Czyli reasumując to, co możesz dostać przed meczem, jestem naprawdę mile zaskoczony jak na poziom trzeciej ligi, jeśli chodzi o to, o gadżety kibicowskie, o gastronomię, bo tego jest naprawdę dużo i widzę, że bardzo się przenika popcorn i tak dalej. Więc teraz czas już przejść do typowania.
Będzie ciężko, ale 3-1 do przodu.
No kurczę, odważnie.
No tak liczę, że w końcu trochę postrzelamy. Żeby jakieś ładne ujęcia były, no bo to przy bramkach najwięcej emocji to tak najfajniej, no. A czasem tego brakuje, nie?
Aż tak nie będę daleko wybiegał z tym wynikiem. Bardziej myślę, że tu będzie albo remis, albo jedna z drużyn lekko przeważy i wygra to spotkanie. Ale jak będzie, sprawdźmy. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to przypominam, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. To mega mi pomaga w rozwoju kanału. Dzięki. Nietuzinkowa sytuacja, bo sędzia główny doznał chyba kontuzji coś z kostką, a nie ma sędziego technicznego, więc doznał kontuzji w 5. minucie. Więc jestem bardzo ciekaw, co w takim wypadku w ogóle regulamin przewiduje, ale mamy nadzieję, że będzie kontynuowane jednak spotkanie. Połowa oprócz bramki Antkowiaka oraz strzału Bielki była stosunkowo nudna. Wiktoria miała swoje okazje i wydaje mi się, że Wiktoria w końcu strzeli tą bramkę, natomiast obawiam się, że jednak motorycznie no to Łomża jest lepiej przygotowana. Ale trzeba zobaczyć, jak tutaj wygląda VIP. VIP był naprawdę bogaty. Sushi, pizza, spoko. Widzę, że już w drugiej połowie motorycznie jednak Wiktoria fajnie będzie dojedzie na wahadłach, to coś teraz nie działało. No, wchodzi Bednarek i Śliwka, także będzie ciekawiej.
I koniec meczu. To, co mówiłem po drugiej bramce. Wiktoria chciała, Łomża mogła. Bezkompromisowo wygrywają 2-0 i na razie są liderem. Podsumuję już od razu teraz spotkanie, bo mam jedną rzecz do przekazania. Ocenię szybko spotkanie z tego miejsca. Za transport daję 5 na 5, bo w końcu do Łomży jedzie się dwoma eskami i naprawdę dojazd jest bardzo przyjemny. Gastronomia, duża oferta. Dostałem piwko zero gratis, tak się pochwalę. Kiełbaskę za 15 zł, także naprawdę top. Byłem bardzo w szoku, jak na trzecią ligę można było zagospodarować właśnie i gadżety klubowe, i gastronomię, więc naprawdę chapeau bas. Atmosfera na stadionie, cały czas jedna trybuna prowadziła doping, nie angażowała innej, więc tutaj dałbym około 4,5 na 5, bo jednak no często jeszcze spotyka to, że jednak całe trybuny dopingują. Samo spotkanie było widać przewagę niestety Łomży, ale Wiktoria miała swoje okazje i to, co powiedziałem wcześniej, Wiktoria chciała, a Łomża mogła. I informacja na koniec. Jeżeli znajdziecie taką wlepkę, to znaczy, że byłem i mi się bardzo podobało. Idę w jakimś dyskretnym miejscu przykleić, a jak zobaczysz tą naklejkę, to zrób zdjęcie, oznacz mnie. Mam nadzieję, że chociaż chwilę pobędzie. Także dzięki za dzisiaj, daj suba, łapkę w górę i widzimy się w następnym filmie.